4-2.
Szukaj strony,
Nazywam się Oskar Stawiarski, chodzę do AKS-u i chodzę na treningi już 2,5 roku. Wcześniej chodziłem na treningi do innych drużyn, ale w AKS-ie jest najciekawiej. Treningi są bardzo interesujące, trenerzy prowadzą mnie w bardzo ciekawy sposób.
W sobotę rozegraliśmy mecz w ramach czwartej Ligi Okręgowej Młodzika Młodszego z Pogonią Staszów. Wygraliśmy ten mecz 6-4 po bardzo wyrównanym meczu. Padały bardzo ładne bramki, kilka pięknych akcji. I z tego miejsca chciałem podziękować chłopakom za dzisiejsze zwycięstwo, a także za wszystkie dotychczasowe mecze ligowe.